Uwaga, bo za 3 sekundy wydarzy się efekt wykonany dzięki sztucznej inteligencji! Adrian Kilar mówi kamera. Zaczynamy. Współtwórcą tego odcinka jest firma InPost, dlatego że właśnie rusza konkurs, dzięki któremu możesz wyżyć się artystycznie i zdobyć spore fajne nagrody, m.in. MacBook Pro, iPhone 14 Max i kamery GoPro. Zadaniem konkursowym tym razem, bo to już czwarta edycja, ale trochę forma się zmieniła i postawione jest wszystko na sztukę digitalową, cyfrową. No właśnie, a zadaniem jest stworzenie zdjęcia, grafiki, wideo lub animacji, która nawiązuje do konkursowego hasła, jakim jest Paczkomat in my life. W skrócie zadanie polega na tym, abyście pokazali swoją zajawkę, ale w otoczeniu paczkomatu. A ten materiał ma za zadanie zainspirować Was i pokazać, jakie sztuczki możecie wykorzystać i współczesną technologię do urozmaicenia swoich prac, zdjęć, grafik czy animacji. Mi tym razem przypadł zaszczyt bycia członkiem jury, więc jestem bardzo ciekaw, jakie prace nadeślecie. Wybierzemy 3 zwycięzców, a publiczność, to znaczy Wy, będziecie mogli wybrać jeszcze 10 najlepszych prac, które również zostaną nagrodzone. Moim zdaniem warto spróbować i pokazać swoje prace, to co się robi, no i wyjść na szerszą publiczność. Formularz zgłoszeniowy, regulamin i szczegóły techniczne znajdziecie pod linkiem artinpost.pl. Bardzo serdecznie zapraszam, macie czas do nadsyłania swoich prac do połowy czerwca. Do tego efektu będziemy potrzebowali Stable Diffusion. Jest on trochę bardziej skomplikowany niż do tej pory aplikacje, które pokazywałem, ale krok po kroku postaram się Was doprowadzić do celu, abyście sami mogli stworzyć coś podobnego. A posłuży nam do tego nic innego oczywiście jak paczkomat. Pamiętajcie, że macie 30 sekund na takie wideo nagranie, a co do dzisiejszego efektu będziemy potrzebowali ostatnią zamrożoną klatkę, czyli
Switch.
Po kolei, najpierw wchodzimy na Hugging Face /Runway ML i pobieramy główny model Stable Diffusion. Końcówka pliku to CKPT. Przygotujcie transfer, bo 4 giga to zajmuje. Po czym wchodzimy na python.org i pobieramy właśnie Pythona na swój Windows. Tutaj ważne, abyśmy zaznaczyli add. Następnie GitHub i pobieramy GitHuba, wybieramy wersję naszego Windowsa, no i pobieramy. Instalujemy po prostu klikając Next wszystko po kolei. Następnie wchodzimy na Civit AI i pobieramy Rev Animated, potrzebne do tego właśnie efektu nieskończoności. Dobra, teraz tworzymy katalog, w którym będzie nasz Stable Diffusion. Wpisujemy cmd, pojawia nam się terminal niepłatniczy. Wpisujemy git clone, wchodzimy na stronę GitHuba, automatic 1111 i kopiujemy tą ścieżkę. Następnie Enter i czekamy, też kilka giga musi nam się tutaj pobrać. Dobra, to teraz wchodzimy do katalogu, wchodzimy w modele, w Stable Diffusion i tutaj wklejamy nasze właśnie pobrane wcześniej modele. Ok, to teraz już w naszym głównym folderze, gdzie znajduje się nasz program, włączamy WebUI, user, bat, czekamy też chwilkę, pojawia nam się adres IP, wklejamy go w przeglądarkę, no i jesteśmy.
Tu na górze znajdują się nasze checkpointy, musimy mieć zaznaczony nasz model, czyli Rev Animated, jeżeli chcemy uzyskać ten efekt. Następnie potrzebujemy tutaj Deforum. Wy tego nie będziecie mieli, więc musicie wejść w Extension, Available, załadować modele i na liście znaleźć właśnie Deforum i zainstalować. Następnie wyłączyć Stable Diffusion, włączyć jeszcze raz i jedziemy dalej. Następnie musimy wybrać sampler, proponuję DMP++ SDE Keras, tutaj steps możemy zostawić 25 i rozdzielczość. Proponuję 960 na 540, możemy oczywiście większą, ale wtedy będziemy dłużej czekać, a możemy ją przecież później jeszcze powiększyć, pokażę Wam jak. Następnie wchodzimy w keyframes, ustawiamy 3D, wrap. Tu natomiast mamy przestrzeń do ruchu, gdzie ustawiamy wartości osi, w którą stronę ma się nasz obraz poruszać. Proponuję również wejść w depth, ustawić field of view na 120. To są takie podstawowe ustawienia, po więcej zapraszam na zapisanie się na nowy kurs AI Master. Link w opisie. Idziemy dalej, prompts. Tutaj dzieje się magia, bo ustalamy, w której sekundzie co ma się pojawiać. Możemy sobie skopiować tą linijkę i na przykład wpisać Godzilla w dżungli w stylu National Geographic. Następnie mamy init, zaznaczamy go od razu, czyli miejsce, gdzie wklejamy ścieżkę, która doprowadzi nas do naszego pliku, do naszej klatki wcześniej przygotowanej. Proponuję ją wrzucić w przeglądarkę i ta ścieżka od razu nam się pojawi. Wklejamy i kasujemy sam począteczek. Dobra, to przechodzimy sobie do output, gdzie wpisujemy ilość klatek na sekundę. U mnie jest to 15, oczywiście może być 25, 30, ale po prostu dłużej będziemy czekać. Klikamy generuj i generujemy, ale widzimy, że wyskoczył nam błąd w siódmej kolumnie. Wchodzimy w takim razie do promptów i widzimy, że na końcu jest przecinek, którego nie powinno być. Ok, to generujemy jeszcze raz, teraz już idzie. Na konsoli mamy też dokładniejszy podgląd, co się dokładniej dzieje. Pojawia nam się jedna klatka i w katalogu widzimy pojawiające się JPEGi. Na samym końcu całego zadania pojawi nam się plik w formie MP4, który proponuję wrzucić do na przykład Topaz AI i dzięki właśnie sztucznej inteligencji rozciągnąć go do 4K i dorobić brakujące klatki. I gotowe.
Biorąc udział w konkursie, możecie oczywiście skorzystać z innych narzędzi, dlatego przygotowałem dla Was małą inspirację.
Dobrze jest mieć swoje zajawki. Jedni lubią, gdy się coś kręci, inni kochają podróże, nawet te osiedlowe, ale nikt nie znosi tracić czasu. Dlatego ja go zatrzymuję, jak się da.
Wyżyjcie się artystycznie i pokażcie, co potraficie. A ja te wszystkie prace z resztą jurorów będę oglądał i już nie mogę się doczekać. To była Mówi Kamera, Adrian Kilar też na Instagramie i na TikToku. Powodzenia i do zobaczenia.